Witam Was bardzo serdecznie. Mówi Adam oczywiście. Jest to kolejny odcinek na moim kanale o programowaniu. Opowiem dzisiaj o stałych w języku C. Powiem, gdzie kompilator zapisuje te nasze stałe, znaczy różne rodzaje stałych, bo możemy mieć stałe globalne i lokalne, ale to o tym później. No, stała to jest ogólnie miejsce w pamięci, gdzie kompilator nie pozwala nam domyślnie zapisywać nic. Możemy tylko czytać stamtąd już po zainicjowaniu stałej daną wartością. No, przejdę od razu do praktyki. Napiszę prosty program, w którym zadeklaruję sobie dwie stałe, ale na początku najprostsze nagłówki potrzebne do wykonania tego zadania. Na Windows H się przyda później. No, mamy prostą ramę, możemy zapisać. C. Ok, teraz zadeklaruję sobie stałą typu int o nazwie stała globalna z wartością 1024. Drugą stałą, jaką zadeklaruję, będzie też stała int, stała lokalna z wartością 2048, no bo lubimy bardzo okrągłe liczby. Teraz po prostu wypiszę wartości tych stałych. Wypisujemy jako i, znak nowej linii, stała globalna. Lubimy używać kod ponownie, edytując go co nieco. Ok, wypisywanie mamy. Drugą rzeczą, jaką zrobię, będzie wypisanie adresów tych stałych. No, ograniczę się do dodania operatora pobrania adresu. Tutaj zmienię format wypisywania na pointer, czyli no, wypiszę nam adres w pamięci tylko heksadecymalnie. No dobra, mamy prosty program. Możemy go skompilować. Oczywiście kompilatorem GCC. Kompilujemy plik main.c, output do pliku main.exe.
Enter. OK, skompilowało się, wypiszemy. No, wypisało się bardzo ładnie, tak jak oczekiwaliśmy, stała globalna 1024, lokalna 2048, mamy adresy jakieś tam. Dobra, to możemy od razu przejść do analizy tych adresów. Zobaczymy w programie OllyDbg, w debuggerze, no, gdzie te adresy po prostu leżą w pamięci procesu. W jakich sekcjach dokładniej. Ładujemy tutaj egzeka naszego skompilowanego przed chwilą. OllyDbg go załadowało do pamięci, ale jak widzimy, jest zapauzowany. My możemy go uruchomić tutaj przyciskiem Run. Ok, on się wykonał, task jest terminated, czyli zakończony, ale jeszcze go nie wyładowało z pamięci, więc możemy podglądnąć, no, co on tam narobił w tej pamięci. Ok, tutaj mamy pod przyciskiem mapa pamięci M mamy wypisane poszczególne strony w pamięci, zaalokowane. Wypisane są też adresy tych stron, mamy wielkość tych stron, moduł, który je zaalokował, sekcja, jak się nazywa ta sekcja w pamięci, no i opis tekstowy. Typ to mniej ważne, ale jest tu też bardzo ważna kolumna jak access, czyli dostęp. Kolumna ta pokazuje nam, jaki typ dostępu ma proces do tej strony w pamięci. I teraz tak. Pointer globalnej ma adres zaczynający się na 0040, znaczy 00405. Szukamy czegoś takiego, no i znaleźliśmy. Sekcja nazywa się rdata i jest tylko do odczytu. To jest ważne do zapamiętania na później. No a pointer lokalnej będzie zawierał się w adresie 0022 to albo to. No raczej to, ponieważ F jest większe od E. No EF no na pewno jest większe. No więc ten adres będzie zawierał się w tej stronie, ponieważ ona ma tam 2000 heksadecymalnie bajtów. Ok, no mając taką, a jeszcze jedno, to jest stos głównego wątku i on jest do odczytu i zapisu oczywiście, no bo to jest w końcu stos. On jest bardzo często używany w programach. Ok, zminimalizuję to i spróbuję teraz zmodyfikować stałą lokalną. Pytanie, jak to zrobić? No spróbujemy po prostu przypisać na początku stała lokalna, no równa się tam jakąś wartość, na przykład 512, tak?
To, aha, bo OllyDbg no muszę wyłączyć, bo tutaj, żeby po prostu OllyDbg blokuje plik ten exe wykonywalny, no i nie mógłbym skompilować, po prostu no, zablokowany jest. No i mamy błąd. Error, przypisanie do zmiennej tylko do odczytu stała lokalna wartości 512. No nie możemy tego zrobić, tego się ominąć tak prosto nie da niestety. Ale jak możemy to ominąć? Możemy to ominąć, uzyskując dostęp do tej pamięci przez wskaźnik. Z tym, że wskaźnik no nie może być typu const, bo to by było bez sensu. No, kompilator tak samo by nam później zabronił dostępu do niego, więc musimy stworzyć sobie wskaźnik na inta, wskaźnik i przypiszemy do niego adres tej stałej, lokalnej. I teraz używając operatora dereferencji zmieniamy wartość tego, co kryje się pod tym wskaźnikiem, czyli de facto naszą stałą na 512, tak sobie wcześniej założyliśmy. I wypiszmy tą lokalną. A nie to to. Wypiszmy tą wartość lokalnej. Ok, skompilujmy. Skompilowało się, ale z jednym ostrzeżeniem, mianowicie przypisanie adresu na stałą do takiego wskaźnika no, opuszcza ten modyfikator const, tak? Kompilator nas o tym ostrzega, ale my o tym wiemy. Uruchomię teraz ten program. No i no, zmodyfikował nam wartość lokalne 512, a wcześniej było 2048. No udało się. Ale spróbujmy teraz zrobić to samo no, na zmiennej globalnej. Użyjemy też tego wskaźnika co wcześniej, nie musimy definiować nowego. Przypisujemy po prostu no, adres stałej globalnej. Analogicznie do poprzedniego przykładu. No i wypiszemy wartość globalnej. Kompilacja. No, wypisało no to samo ostrzeżenie co wcześniej. No i mamy błąd. Program się skraszował. Pytanie czemu? No jak widzieliśmy wcześniej w OllyDbg, zresztą pokażę to jeszcze raz dla pewności, żebyście sobie zapamiętali.
Ojoj, uruchomię. Przejdę na mapę procesu znowu. No, ten pointer globalnej, no jest tutaj rdata, tak? No i tu jest tylko read. No, po to są te specyfikatory dostępu, żebyśmy właśnie nie mogli pisać do tej pamięci. No pytanie, jak sobie z tym poradzić? No jest funkcja WinAPI do tego, a mianowicie VirtualProtect. Należy jej użyć oczywiście przed zmianą tej pamięci. Ta funkcja jest właśnie zdefiniowana w nagłówku, no w tych nagłówkach Windowsowych, więc musimy to Windows H dołączyć oczywiście. No i teraz tak, co ona przyjmuje? Ona przyjmuje sobie wskaźnik na no, tą pamięć, której chcemy atrybuty zmienić. No bo ta funkcja służy do właśnie zmienienia atrybutów dostępu do pamięci. No to stała globalna, tak? Drugim argumentem, jaki musimy jej podać, jest wielkość no, tej pamięci, której chcemy zmienić ten atrybut. To size of, no do inta się odwołujemy, no to będzie wielkość, no int. Trzeci argument to jest właśnie specyfikator dostępu, jaki chcemy nadać. W naszym przypadku będzie to page read write, czyli chcemy no, odczytywać i zapisywać. Czwartym argumentem, no nie wiem, po co to jest konieczne do podawania, no ale musimy sobie stworzyć zmienną typu dword stara, załóżmy, przekazać tutaj wskaźnik do niej. Jest to po to, no bo ta funkcja VirtualProtect wrzuci nam do tej zmiennej stara, no wartość, no po prostu stare atrybuty dostępu, tak? Wpiszę page read write, ale wrzuci nam do tego dword page read, no bo jest tam read tylko dla tej pamięci. No okej, skompilujmy teraz. A, jakieś błędy, a już wiem. Ta funkcja oczekuje wskaźnika na void, a my jej wrzuciliśmy tu wskaźnik na const int, więc należy przerzutować na void. Teraz się skompiluje, skompilowało się, uruchomimy. No ale nie zadziałało, nie zmieniło nam wartości. Program się już nie crashuje, ale nie zmienia wartości. Wydaje mi się, a raczej jestem tego pewien, że kompilator po prostu no, optymalizuje nasz program i nie bierze tej wartości bezpośrednio z pamięci, tylko tam no, z rejestrów procesora, tak? Dorzućmy tutaj flagę optymalizacji 0, może to zadziała, ale Ok. No nie zadziałało. Spróbujmy się więc odwołać. Po prostu sobie pobierzmy najpierw adres tej stałej lokalnej, znaczy Jezu, co ja robię? Stała globalna, adres. I od razu zróbmy sobie dereferencję z tego. Może zadziała. Ale no nie zadziałało. A jakby tutaj sobie wrócić ten wskaźnik. No i teraz zadziałało. Musieliśmy się po prostu odwołać przez ten wskaźnik, no bo no kompilator to wszystko optymalizuje, no i to opuszcza. Jak zrobiliśmy sobie tutaj stała globalna, to on wie, no kompilator po prostu <laughs> wie, że to zwróci no to samo zawsze, nie? No. I on to optymalizuje i to po prostu no nie będzie działać, więc musimy się odwołać przez wskaźnik, dereferencja ze wskaźnika i wtedy no ta pamięć się zmienia. To jest wartość globalnej 256. No, udało się. Więcej o ochronie właśnie pamięci, o tych specyfikatorach dostępu możemy poczytać na stronie Microsoftowego MSDN. Wygooglamy go VirtualProtect MSDN. Mamy tutaj właśnie wszystkie funkcje z rodziny no, takiej o pamięci. Mamy aktualną naszą funkcję VirtualProtect, jej argumenty opisane dokładnie. Mamy też stronę właśnie Memory Protection Constants. No i opisane tutaj zostały te wszystkie warianty tych dostępów do pamięci. Mamy page read only, którego my, przepraszam, mamy page read write, którego użyliśmy, mamy page read only, które było ustawione na początku dla sekcji read data. No i mamy dodatkowe typu page execute, które pozwala na wykonywanie danego obszaru pamięci. No, są to względy bezpieczeństwa, żeby złośliwy kod nie mógł się wykonywać w pamięci, gdzie nie powinien być kod wykonywalny. No, w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji i oglądania następnych odcinków, które będą się pojawiały. No, dzięki, cześć.